Jakie masz stosunki z Wardęgą aktualnie?
Wiesz co, ja mu napisałem wprost, że bardzo brzydko się zachował, że nie zweryfikował tej sprawy w 100%. Ja nie mam do niego jakiegoś większego żalu, no bo wiadomo, jego kariera opiera się na tym, żeby wywołać kontrowersje. Wywołał kontrowersję z pewnością, pomówił mnie. Nawet nie prosiłem o to, żeby sprostował całą sprawę, tylko prosiłem, żeby nie wypowiadał się więcej na mój temat, bo no jest to po prostu no nie fair w stosunku do mnie, że pomawia mnie i mówi, że zostałem prawomocnie skazany, pomimo że prawomocnie zostałem uniewinniony.
Czyli jakie macie stosunki? Żadne?
Żadne. Kiedyś on do mnie pisał, jak jeszcze byłem popularny na Asku, dlatego miałem go odblokowanego na Facebooku i mogę mu wysłać tą wiadomość i mogę go poinformować, że bardzo brzydko się zachował. On zdaje sobie najprawdopodobniej z tego sprawę, dlatego raczej nie będziemy kontynuować tego tematu. Po prostu na tym to zakończymy. Ja też jako personalnie do niego nie mam problemu żadnego, w sensie no nie chcę go bić, nie mam do niego żadnego problemu. Po prostu powiedziałem mu, że brzydko się zachował, mam nadzieję, że to zrozumiał i że więcej nie będzie mnie atakować.